Cześć, pewnie zawsze zastanawialiście się, jak wygląda kwestia bazy sportowo-rekreacyjnej w miejscowości Palędzie w gminie Dopiewo, niedaleko Poznania. No i powiem Wam, że mieszkam tutaj piętnaście lat i tutaj sytuacja się znacząco poprawiła, jeżeli chodzi o tą bazę sportową, bo faktycznie no tu była jedna wielka kwietna łąka jakiś czas temu. No a w tej chwili tutaj dzięki działaniom, różnym wysiłkom lokalnych ludzi, no powstało bajeczne, bajeczne po prostu boisko. Na co dzień tu przede wszystkim gra toczy się w frisbee. Palędzie jest światową stolicą frisbee, ale też w piłkę nożną oczywiście i jest, są to tereny bezpośrednio przylegające do remizy strażackiej. Bardzo fajne też powstało małe boisko do koszykówki. Taki fajny kontener, w którym można różne sprzęty pakować. Tam jest taka mini scena i tu jest też w tym budynku mieści się świetlica wiejska. W świetlicy wiejskiej nawet myślałem, żeby jakąś uroczystość kiedyś zorganizować, bo tu jest wszystko, i klimatyzacja, i zmywarka, i, i, i stół na kilkadziesiąt osób, i piękna sala, i tak dalej, i tak dalej. Nawet można sobie panią wynająć, która, która catering świadczy. Także, także no pełna obsługa, ale terminy są dosyć odległe i nigdy się jeszcze na to nie zdecydowaliśmy. Ale nie wykluczam, że kiedyś może, może jakieś urodziny, może sześćdziesiąte, może siedemdziesiąte, może osiemdziesiąte urodziny zrobię właśnie tutaj w Palędziu. My z Antosią jak zwykle na rowerach dzisiaj przyjechaliśmy. Tutaj często robimy sobie ostatni przystanek przed, yy, przed yy, powrotem do domu. Dzisiaj to miejsce jest wyjątkowo puste, ponieważ jest długi weekend. Jest dzisiaj trzydzieści cztery stopnie, też sobota, sam środek długiego weekendu. No i ludzie na wyjazdach z Palędzia. Jedni w Zakopanem, drudzy nad morzem, trzeci jeszcze w, gdzieś w Krościenku nad Dunajcem. Także w różnych miejscach. Yy, I dzięki temu możemy zobaczyć to boisko właśnie puste. A tam daleko, daleko w tle, yy, za Antosią, która ćwiczy na siłowni, znajduje się gniazdo bocianów. Odkąd ja tu mieszkam, zawsze co roku przylatuje bocian do Palędzia. No i bociania rodzina.